Rodzina Turpinów. Na pierwszy rzut oka zwykła religijna rodzina z 13 dziećmi. Ale za drzwiami ich domu krył się horror. Dzieci były głodzone, przywiązywane do łóżek łańcuchami, nie znały świata. Nie miały dostępu do szkoły, do lekarzy, a nawet do bieżącej wody. Latami znosiły tortury. Aż pewnego dnia 17-letnia Jordan Turpin zdobyła się na odwagę, uciekła i zadzwoniła po pomoc. Rodzice zostali skazani, ale trauma tych dzieci zostanie z nimi na zawsze. A to tylko jedna z takich historii. W 2013 roku matka z Pensylwanii zamknęła swojego sześcioletniego syna w klatce dla psów. Trzymała go tam przez 3 lata. W końcu ktoś zgłosił sprawę na policję. Ale co z tymi dziećmi, które nie mają kogoś, kto ich uratuje? Czasem prawdziwe potwory to nie obcy ludzie, ale ci, którzy powinni nas kochać.